Hej, witajcie w kolejnym odcinku. W dzisiejszym odcinku więc wypróbuję, czy hack by Lisa naprawdę nie działa. Ponieważ dużo osób pisze w statusach, że hack ten nie działa i nie da się nim hakować. A więc zaraz to wypróbuję. Musiałam zrobić chwilowe cięcie, ale już jest. Dobrze, a więc spróbujemy. No więc jednak to prawda, że hack ten nie działa, ponieważ tutaj nam się w ogóle nie załadowuje. No i podobno ten hack już ma w ogóle nie działać, że w ogóle już nie będzie nim można hakować. I to jest dlatego, że moderatorzy tak jakby no, dokonali chyba kolejnej aktualizacji MSP. No i po prostu ten hack no nie działa. No ja wiem, że niektóre osoby się z tego cieszą, ponieważ widziałam różne tematy na forum typu, że jak fajnie, że usunęli tego haka, no i w ogóle. No dobrze, a tak bym wam chciała powiedzieć, że mój hashtag to będzie ŚM, czyli ślicznotka MSP, a także założyłam klub. Ten mój klub, Widzki Widzowie Ślicznotki, hashtag ŚM, w którym jest 3 członków. No jeżeli się zapiszecie do tego klubu, to także będę losowała tam osoby, które będą dostawały prezenty z listy i jeżeli na przykład będziecie mieć jeszcze w statusie mój hashtag, no to dodatkowo wtedy dostaniecie więcej prezentów. Teraz jeszcze pozdrawiam Roki 075 i pozdrawiam X, Rad X. I to by było na tyle. Widzimy się w kolejnym odcinku. Pa!